We praise you, Lord. We praise you, Lord.
Kamery nie ma. Mam na imię Krzysztof, jestem pierwszy raz na Szkole Chrystusa. Cieszę się bardzo, że mogę być w tym miejscu. Chcę wszystkim powiedzieć, że Szkoła Chrystusa to nie jest tylko masa informacji, wiedzy, rzeczy, które możemy przyjąć swoim rozumem, ale zwłaszcza sercem. A przede wszystkim jest to szczególna obecność Boża, która manifestuje się na tym miejscu, ponieważ Bóg przyznaje się do dzieła, które rozpoczął. Ja dziękuję Mu za to, że mogłem być w tym miejscu, że mogłem doświadczyć Jego mocy, przemiany, odnowy, że w realny sposób dał mi się odczuć, poznać jeszcze bliżej. Dał mi tą świadomość, że jest ze mną zawsze i wszędzie i że niezależnie co będę czynił, On będzie ze mną, będzie mnie używał, ponieważ to jest Jego powołanie dla każdego z nas, aby używać nas, abyśmy byli Jego narzędziami. Dlatego zachęcam dla każdego, który może nie odebrał jeszcze tego powołania, albo nie odebrał jeszcze tego, że chce tak bardzo służyć Jemu, aby przyjechał na tą szkołę, aby odebrał to, bo ponieważ Pan Bóg ma wiele tych rzeczy dla każdego z nas, a to te narzędzie, które powołał do przekazu tego powołania, do przekazu tego po prostu pragnienia w sercu, jakim jest Szkoła Chrystusa, jest najlepszym według mnie rozwiązaniem do tego, aby to przyjąć.
Michalczyk, jestem z Leszna.
Amen.
Akurat w maju była u nas taka dni modlitwy i postu. I mamy taką właśnie co maj, już drugi rok i na drugi rok też chcemy, znaczy na drugi rok też będzie u nas w maju ten czas takiej modlitwy i postu. I akurat po Szkole Chrystusa z Karpacza przyjechała do nas gromada też wierzących i przyjechał pastor Krzysiu i zachęcał, dał nam takie ulotki, zachęcał nas, żeby przyjechać na tą szkołę. Ja pierwsza się zgłosiłam, dlatego że wiedziałam, że mam tylko jeden właściwie tydzień urlopu w lipcu i nie wiedziałam, który to będzie moment, ale tak zobaczyłam, że to będzie mi pasowało. Ja sobie mogę tak jakoś ustalić ten moment urlopu, bo akurat mam taką możliwość pracy i wiedziałam, że mogę tylko tydzień wykorzystać, potem będę miała kurs jeszcze, takie szkolenie z pracy. I tak zachęcałam na tej właśnie dni modlitwy i postu moje siostry. Chyba z 5 od razu zwerbowałam, że jedziemy wszystkie. I się okazało, że jak przychodzi do wyjazdu, powstała potem grupa 12 osób, nawet 13 z Leszna, dwie ze Szlichtingowej, to przyjechało nas 15 osób, ale jak już był czas przyjazdu, właściwie tydzień przed przyjazdem, zgłosiłam w niedzielę, bo Kasia tutaj nas organizowała, Hałambiec, zgłosiłam do Kasi, mówię: Kasiu, nie mogę jechać. Nie mogę jechać, bo moja mamusia jest chora i mam telefon, że ja muszę być z mamą, bo siostra wyjeżdża w tym czasie, a tak siostra się opiekuje mamą.
I bardzo wiedział Bóg, że chcę jechać na to, to była ta przeszkoda i modliłam się dalej. I dzień właśnie przed samym wyjazdem, bo chodzę na te modlitwy ranne, brat Krzysiu, nie było go akurat, cały czas przychodził, a w ten dzień go nie ma. A ja modliłam się tak: Panie Jezu, jak będzie dzisiaj Krzysiu i nie kupił nam grupowych biletów, to ja będę jechała, to wiem, że będę mogła jechać, bo tam z mamą zostaje ktoś inny i mama do mnie nie przyjedzie i ja w sierpniu do niej pojadę. Ale mówię, teraz czy ja będę mogła jechać i czy jeszcze w pracy zdążę sprawozdania zrobić, bo ja pracuję w biurze i mam dużo sprawozdań, jako główna księgowa mam tam wszystkie sprawozdania. A to do 10, a tu czwarty jest, no mówię, i dzwonię, i przychodzę rano na modlitwę, Krzysia nie ma. Ale mówię, Panie Boże, ja chcę bardzo jechać, tak się modliłam na tej modlitwie rannej o 6. Przychodzi Krzysiu, odwracam się, Krzysiu jest, spóźnił się, akurat ten dzień 20 minut. Ale mówię, jak kupi bilet, żeby tylko nie kupił jeszcze tych grupowych biletów. Pytam się Krzysia zaraz po modlitwie, nie kupił. Teraz w pracy jeszcze ten dzień, bo rano w piątek wyjazd, a był czwartek. I w ten czwartek w ogóle się wszystko okazało, że mogę jechać w nocy, w środę to już się okazało. I teraz się pytam, w czwartek rano dzwonię do tej mojej pani, która tam od nas sprawozdanie bierze, czy ja mogę jej wcześniej przysłać te sprawozdania. Zostałam tam do piątej w pracy dłużej, a dzwoniłam, a ona mówi do mnie, że to niech mi pani jutro prześle, to ja jutro pani sprawdzę. Ja mówię, ja dzisiaj muszę, bo mnie tu jutro ma nie być. I ona właśnie zgodziła się, żeby mi przyjąć, sprawdziła, że wszystko dobrze i tak się Bogu dziękowałam, że mogę jechać. Ale to chodzi o to, dlaczego miałam tu być. W ogóle miałam bardzo wielkie problemy po śmierci męża, bo dopiero 9 miesięcy nie żyje. Taki smutek, taki żal, taką tęsknotę, ale to było właśnie takie, wiadomo, tęsknota inną stroną, ale takie też diabelskie zniewolenie, gdzie Bóg mi pokazywał, że mam wychodzić do ludzi, mam dzwonić, mam tyle znajomych, tyle lat wierząca, a ja tak się zamknęłam właśnie w takim swoim kręgu. Wolałam po pracy przyjść do domu, nie odbierać telefonów. Była taka sytuacja w moim życiu. I właśnie Bóg chciał bardzo, żebym była, bo ja chciałam być. I wiem, co Bóg dokonał tutaj. Jeszcze miałam tu być krócej o 2 dni i też żeśmy całym pokojem się modlili i Bóg sprawił, że właśnie gości są, ale moja córa przyjmuje tych gości. Także chwała Bogu, nie muszę ja. I zostaję tu do końca. Ale co Bóg dokonał w moim sercu? Zmienił mnie. Te jarzma, które miałam, zdjął ze mnie. Mam radość w sercu. Przywrócił mi taką wiarę też w to, co dawniej było, że mogę iść do ludzi, bo mam naprawdę duży krąg znajomych, że mogę iść do nich, że mogę mieć... U mnie zawsze był dom otwarty, a teraz naprawdę po śmierci męża zamknęłam go na ludzi. Nawet nasze spotkania, które prowadzę siostrzane, nie były niestety u mnie, tylko wolałam zboże zrobić, chociaż jak siostra się zgłosiła, to u siostry jakieś były w domu, ale nawet ostatnio od maja nie było tych spotkań. Fakt, że było dużo takich spotkań w naszym zborze, ale po prostu nie byłam w stanie, żeby cokolwiek zgromadzić siostry i zaprosić i rozmawiać z nimi, bo sama czułam taki ciężar, takiego, no diabelski ciężar, żeby mnie tak przytłoczyć, że się nie nadaje do tego, że tak obwiniałam się, że może nie podołałam, że tak No coś takiego było diabelskiego we mnie, ale Bóg to wszystko zerwał i dzisiaj mogę powiedzieć, że Jezus jest Panem, to tylko dzięki Jego mocy, dzięki Jego łasce. Naprawdę czuję się zupełnie odmieniona, wzmocniona i teraz jak pojadę, to mogę mówić o Bogu, który jest Bogiem cudów.
Agnieszka, obecnie mieszkam w Lesznie i sprawa jest tego typu, że przyjeżdżając na Szkołę Chrystusa nie znałam Bożej miłości takiej, jaka ona jest. Wiedziałam, że Bóg mnie kocha, że uzdrawia, leczy, wszystkiego tego doświadczałam w swoim życiu, ale tutaj w taki szczególny sposób doświadczyłam Bożej miłości. Byłam odrzucona w domu, rodzice się mną nie zajmowali i tak naprawdę nie widziałam sensu życia, ale Bóg mi go tutaj na nowo wlał, obudził nadzieję i dziękuję Mu za to. Amen.
Ta siostra nie patrzy na kamerę, tylko na nas, do nas mówi.
Ja jestem Ewa Włodarczak, pochodzę z Kościana, należę do kościoła w Lesznie. Przyjechałam z tego powodu, że utraciłam wiarę w Słowo Boże. No córka, faktycznie to córka mnie tak pchnęła, żebym jechała się wzmocnić, bo w mojej rodzinie jest dużo brudu światowego. No i nie mogę sobie z tym dać rady. A to, że straciłam wiarę we Słowo Boże, to przyszło z tego powodu, że wierzący po prostu mówili mi co innego, a co innego pisało w Piśmie Świętym. I tu dostałam na szkole Jezusa potwierdzenie, że to, co pisze w Piśmie Świętym, nie ma prawa żaden człowiek złamać, bo Duch Święty prowadzi nas przez swoje Słowo, a Słowo Jego jest życie dla nas. I dziękuję Mu za to, że tu przyjechałam, bo dostałam potwierdzenie i miłość, że Jezusa miłość nigdy nie gaśnie i no wzrasta, coraz większa się. I dziękuję Mu za to i chwała Bogu.
Jestem z Leszna.
Amen.
Przyjechałam tu szukając Chrystusa. Chciałam Go poznać takiego, jaki On jest naprawdę, poznać Jego serce, zbliżyć się do Niego jak najbardziej. No i to jest idealne miejsce, jeśli ktoś szuka Boga, chce się dowiedzieć o Nim, dostanie tu pełną informację, wszystko to, co najważniejsze. Z pewnością na początek dostanie tego dużo i to wystarczy. Bardzo się cieszę, że poznałam tu wiele osób wyrwanych przez Jezusa z ciemności. Tak wiele radości sprawiają mi tutaj młode osoby czy starsze, które żyły wcześniej beznadziejnie, tak jak i ja, żyły życiem, które nie dawało satysfakcji, natomiast tutaj poznałam ich i bardzo się cieszę i zapraszam wszystkich. Jeżeli macie problemy, nie widzicie sensu życia, to Jezus jest na to odpowiedzią.
Na Szkołę Chrystusa wybrałam się, bo leży mi na sercu to, żeby zanieść Ewangelię I tą szkołę, to błogosławieństwo do krajów w języku niemieckim. I leży mi na sercu, żeby właśnie przetłumaczyć to wszystko, bo byłam już w 2005 roku. To chyba tak, już nie pamiętam w którym roku, ale tak mi się zdaje, że to tak było. I wtedy dostałam od Brygidy Lusińskiej jakby tak może taką prośbę, żeby to zrobić w Austrii. No i wiedziałam, że to jest jakaś taka walka i że będzie ciężko. Jakoś tak to czułam i też tak było, bo jeden pierwszy mój pastor, kiedy mu to wszystko dałam, powiedział, że to nie jest dobre dla zboru. Nie za bardzo on to widzi, żeby to ktoś tłumaczył, bo to jest ciężko z tego angielskiego na niemiecki, tych wykładów jest dużo i czy ktoś będzie miał. On powiedział, że on tego nie widzi. Później drugi pastor, z nim się spotkałam i on też tak powiedział, no wiesz, czytam tą książkę po angielsku, no ale nie jestem też tak, prośmy Pana, czekajmy na Pana, ale tak nie dawał odpowiedzi w ogóle, nie? No i byłam taka smutna, że mój zbór w sumie odrzucił tą szkołę i tą łaskę, bo to jest łaska Ducha Świętego, który naprawdę wypala to z człowieka co ludzkie, a daje to co Boże, nie? I byłam taka smutna. I modlę się cały czas. Przez te lata modlę się i mówię, Boże, utoruj drogę, żeby ta szkoła była też tam i po prostu, żeby to było dla tych ludzi, którzy tam mieszkają. I dlatego jestem i też pytałam się Pana i Pan, i akurat w niesamowity sposób dostałam urlop 3 tygodnie, a pracuję dopiero pół roku. I szefowa mi nie chciała podpisać tego urlopu, mówi, że będzie się zastanawiać i zachorowała. I no, <laughs> i ktoś inny podpisał wszystkie urlopy i ja dostałam w cudowny sposób 3 tygodnie urlopu. I teraz będę odpoczywać, bo jadę na kongres. No i Bóg mi powiedział, że masz tu jechać i przyjechałam. Jestem z wami, nie? No. I też Pan na nowo, tak jakbym czytała, tak jak się czyta Biblię, tak jakbym na nowo Biblię czytała <laughs> i przeżywała znowuż obecność Pana i też taką bardzo bliską relację przeżyłam z Panem tutaj. I też poznałam wspaniałych ludzi. <laughs> No. I też wiem, że to jest właśnie Kościół Boży, gdzie miłość Boża rozlana jest w sercach naszych. I tą miłość mogłam od Was otrzymać i się zbudować Wami.
A oprócz tego tak, dostałam taką bliską społeczność Pana, bo gdy zamykam oczy, to widzę Jego samego, choć nie całą postać, ale jakieś takie zarysy, to już Ci mówiłam, nie? Że widzę Pana po prostu, ale myślę, że właśnie to jest taki znak, że Pan Bóg zawsze jest ze mną i wiem, że zawsze będzie. I wiem, że przygotowuje mnie do służby i w moim sercu jest znowuż taki ciężar od Pana. Myślę, na pewno jest to od Pana i żeby powstał taki kościół jak nasz, z darami Ducha Świętego w języku polskim w Austrii, we Wiedniu. I wierzę, że tak będzie.
We praise you, Lord. We praise you, Lord. We praise you, Lord. With all we are.